Jestem prawie pewien, że mogłem już o tym wspomnieć, ale chyba było to dość dawno temu, a od tamtego czasu na mój kanał przybyło całkiem sporo nowych ludzi. Zatem dla klarowności powiem to jeszcze raz. Nie mam w zwyczaju oglądać seriali aktorskich. Owszem, uwielbiam oglądać seriale animowane, ale aktorskie wręcz przeciwnie. Trudno mi to jednoznacznie wytłumaczyć, ale zwyczajnie do tej pory żaden taki serial nie przykuł mojej uwagi w jakiś szczególny sposób. Zdarzały się drobne wyjątki, jak na przykład serial o Czarnobylu od H B O, ale sęk w tym, że do dziś pozostają to wyjątki potwierdzające regułę. Po prostu nigdy nie czułem zbyt dużej motywacji, aby być na bieżąco z dzisiejszymi serialami. Chociaż być może to wynika trochę z tego, że i tak jest już cała masa dzieł popkultury, które chcę nadrobić, a czas nadal jest rzeczą dość ulotną, więc w sumie jest mi to na rękę. Jednakże postanowiłem zrobić kolejny wyjątek od tej reguły, a właściwie to serię wyjątków, tak wyprzedzając fakty i patrząc w przyszłość. Mianowicie szanowny mistrz mówienia niczego Kevin Feige wpadł na pomysł powiększenia swojego Marvelowego imperium. Tym pomysłem są seriale skupiające się na pojedynczych postaciach znanych z filmów i zapewne też na kilku nowych bohaterach. Początkowo ten pomysł nie był dla mnie zachęcający, bowiem do tej pory seriale dotyczące trykociarzy charakteryzowały się dość różnym poziomem jakości, szczególnie jeśli chodzi o walory produkcyjne i tu odnoszę się głównie do produkcji C W, które pod żadnym względem nie dorównują produkcjom kinowym. Jednakże w tym przypadku miało być inaczej, bowiem Disney postanowił zasypać pana Kevina kilogramami kapusty, żeby te seriale dorównywały jakością produkcjom filmowym. To już jest dość solidna zachęta, ale pojawiły się też dwa ciekawe argumenty za całą tą ideą. Po pierwsze, te seriale mają być bezpośrednio powiązane z filmami i zalecane jest bycie z nimi na bieżąco, jeśli chcesz ogarnąć cały kontekst wydarzeń w nadchodzących filmach. Ta, jest to dla mnie trochę drobna forma szantażu w stylu: co? Nie oglądasz absolutnie wszystkiego? No trudno, twój problem, nie licz, że będziemy ci wszystko tłumaczyć. Ale umówmy się, dokładnie w taki sposób działają komiksy i to jest imponujące zobaczyć dokładnie te same mechanizmy na wielkim ekranie. Po drugie, te produkcje mają okazję w pełni skupić się na postaciach, których albo jeszcze nie znaliśmy, albo nie poświęcono im wystarczająco czasu aby w pełni przedstawić ich wielowymiarowość. Tak w sumie to przychodzi mi na myśl jeszcze jeden argument. Jest to także ogromna nadzieja na to, że panowie zarządzający M C U będą mieli okazję pokazać nam coś nowego w ramach tego świata i w ramach konwencji superbohaterskiej. W końcu serial to nie film, zatem zmiana formuły jest wręcz wymagana, a to daje szansę na eksperymenty i świeże podejście na to, jak można tworzyć opowieści o superbohaterach. Właśnie z tych wszystkich powodów ogromnie jarałem się premierą WandaVision. Serio, dawno nie czułem takiego hype'u związanego z czymkolwiek, a ostatni raz czułem taki dreszcz oczekiwania podczas regularnego oglądania Stevena Universe i Attack on Titan. Zresztą, jak niby miałem się nie jarać? W końcu zwiastuny pokazywały nam iście fascynujący koncept, jakim jest superbohaterski sitcom, w którym główne role grają Wanda Maximoff oraz Vision, który jakimś cudem żyje i oczywiście przez długi czas nie dane nam będzie wiedzieć czemu. Dodatkowo całość ma miejsce w bardzo podejrzanym miasteczku Westview, które łudząco przypomina miasto żywcem wyrwane z lat pięćdziesiątych. Chociaż z biegiem czasu serial będzie też nawiązywał do innych późniejszych okresów, w których sitcomy święciły triumfy. Jak to się stało, że Wanda z Visionem trafili do takiego miejsca? Czemu Vision nadal żyje pomimo zgonu z rąk Thanosa? Czemu ludność miasteczka Westview nadal ubiera się jak kretyni, mimo że standardy mody już dawno się zmieniły? Odpowiedzi na te pytania nie przyjdą do domu widza od razu i będą musiały się przebić przez dość spore korki na autostradzie. Ale mym zdaniem nie ma w tym nic złego, bo bardzo lubię seriale oparte na tajemnicy, w których nie za bardzo wiesz, co tak naprawdę się dzieje, co jest rzeczywistością, a co fikcją. WandaVision mocno opiera się na tajemnicy dotyczącej zapoczątkowania stanu rzeczy, jaki obecnie jest w Westview. Jest to dodatkowe paliwo dla widzów, którzy powinni czuć się zobligowani czekać z wytęsknieniem na następny odcinek, aby dowiedzieć się, o co tu biega. Zresztą nie dziwię się wcale, że społeczność fanów M C U zaczęła niemalże od razu snuć mnóstwo teorii dotyczących wydarzeń w WandaVision. Co prawda większość z nich okazała się nietrafiona, ale szczerze myślę, że to już jest oznaka nowego, świeżego podejścia w filmowym świecie Marvela. Zazwyczaj filmy z tego uniwersum są na tyle proste, że dyskusja na ich temat nie trwa jakoś szczególnie długo i nie dają one zbyt wiele pola do analizy.
Ot, obejrzysz je sobie, trochę je pochwalisz i szybko idziesz dalej. Ale tym razem mamy do czynienia z serialem, który wręcz wymaga od widza zaangażowania i zachęca do spekulowania nad każdym drobnym szczegółem. Chociaż ja osobiście już odpadłem z fandomu zajmującego się teoriami, nie ukrywam, że bardzo doceniam to skupienie na intrydze i tajemnicy. Bo poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale nie kojarzę, żeby cokolwiek z M C U tak mocno się na tym opierało do tej pory. Ale nawet jeśli tego detektywistycznego podejścia by nie było, tak czy siak byłbym zachwycony tym, jakie podejście obrali twórcy podczas tworzenia tego serialu. Powiedzieć, że jest to hołd dla sitcomów wszelkiego rodzaju, to mało powiedziane. Sceneria, ubiór postaci, styl humoru oparty na niezręcznych sytuacjach, to wszystko jest tak perfekcyjnie stylizowane na sitcom, że gdybym nie wiedział, że te postacie są z filmów Marvela, możliwe, że pomyliłbym ten serial z jakimś autentycznym sitcomem stylizowanym na te stare sitcomy. To jest coś, czego oczekiwałem właściwie od początku. Doznania czegoś nowego, innowacyjnego, dowodu na to, że te postacie da się wcisnąć w zupełnie inną stylistykę i zupełnie inną konwencję. W szczególności pierwsze trzy odcinki pokazują, że jest to jak najbardziej możliwe i serio nigdy nie sądziłem, że zobaczę kiedyś coś podobnego dotyczącego komiksowych postaci na tym razem małym ekranie. Pomaga też to, że za młodości nawet lubiłem oglądać sitcomy i mam co do tego gatunku seriali całkiem spory sentyment. No więc nic dziwnego, że jestem zachwycony połączeniem dwóch rzeczy, które naprawdę lubię, czyli sitcomów i superhero. Jakby te wszystkie zabawy formą i nawiązania, od tych cudownie serowych reklam w połowie odcinka, które często subtelnie zwiastują przyszłe zwroty akcji, od klasycznego śmiechu z puszki, przecudownych openingów stylizowanych na intra znane z innych seriali w tej konwencji, to wszystko sprawiło, że po prostu czułem się jak w siódmym niebie. Nareszcie mam do czynienia z własnością M C U, w której nie mam pewności, co się tak naprawdę stanie, w której nie widzę znanych mi schematów i w której ktoś w końcu postanowił zrobić coś inaczej. Oglądanie tego serialu było jak poczucie zapachu dezodorantu w pomieszczeniu, gdzie wszystko śmierdzi jak spleśniałe jedzenie. To było piękne poczucie świeżości, którego od dawna potrzebowałem. Jest to też chyba pierwsza rzecz związana z Marvelem, która tak bardzo mnie rozbawiła humorem. Powiadam wam, że nie uśmiałem się tak bardzo na czymkolwiek od czasu Thor Ragnarok. Ale cóż, wiem, że humor jest dość subiektywną rzeczą i wiem, że nie każdemu ten humor podpasuje. Niemniej nie mamy tu tylko samych śmichów i chichów. Od czasu do czasu jest nam dobitnie przypominane, że Wanda mimo wszystko nie jest w najlepszym stanie psychicznym, a cała ta starodawna otoczka dość szybko okazuje się być pewnego rodzaju mechanizmem obronnym.
mającym pomóc jej odpocząć od tego całego syfu, którego doświadczyła. Jest to dość zrozumiała reakcja, biorąc pod uwagę fakt, że po Endgame, o ile większość bohaterów wróciła do szczęśliwego życia z bliskimi, tak Wanda jako jedyna została sama, bez swojego ukochanego syntezoida. Dodajmy do tego ciągły brak pogodzenia się ze śmiercią brata, poczucie winy za to, co się działo w Civil War i mamy przepis na dość rozchwianą emocjonalnie osobę, która w pewnym momencie zwyczajnie nie wytrzymała i zaszyła się dosłownie w swoim własnym świecie, gdzie ptaszki pięknie ćwierkają, a sąsiedzi zawsze są dla siebie mili. Jednakże najlepsze momenty tego serialu to te, w których dostajemy chwilowe przełamanie, znak, że ten idealny świat wcale nie jest taki idealny i to wszystko ma potencjał, aby solidnie grzmotnąć o ziemię. WandaVision potrafi świetnie subtelnie budować napięcie, a niektórym scenom wręcz bliżej do czegoś z pogranicza horroru, o dziwo. Nie wiem, czy to tylko moje wrażenie, ale mym zdaniem samo osadzenie tej opowieści w realiach sitcomowych ma tu pewien wymiar symboliczny. Za dawnych czasów tego typu produkcje przedstawiały życie w szczególności na przedmieściach jako niekończącą się sielankę, gdzie niemalże wszystko jest czarno-białe, nie tylko pod względem koloru obrazu, a problemy rozwiązują się na przestrzeni jednego odcinka. Nic zatem dziwnego, że dla Wandy to był idealny setting, aby rozpocząć nowe życie, bez tych wszystkich traum, których doświadczyła. No ale niestety ewidentnie nasza szkarłatna wiedźma nie zdaje sobie początkowo sprawy ze swojego wyparcia, który widać już w pierwszej scenie, gdzie chwali Visiona za jego niezniszczalną głowę. No bo wiecie, nudge nudge wink wink. Z czasem będzie zmuszona zobaczyć, że taka ucieczka nie ma tak naprawdę sensu i bardziej pogarsza sytuację. Myślę, że można to w pewien sposób odnieść do naszego postrzegania sitcomów dzisiaj, bowiem już wiemy, że przedstawiają one wyidealizowaną wizję świata, nijak mającą się do tego, jak naprawdę wyglądają przedmieścia czy ogólnie świat. Zatem uważam, że cała ta idea z serialem rodzinnym ma sens na każdej płaszczyźnie. WandaVision to nie tylko śmieszna komedia sytuacyjna, ale jednocześnie całkiem spora wiwisekcja psychiki postaci, która przeżyła piekło w życiu. Owszem, nie brakuje tu kilku zmarnowanych okazji i cały ten ark nie jest bez wad, ale i tak raduje mnie to podejście, którego raczej nie dostalibyśmy w tym stopniu w filmach. Zawsze byłem zainteresowany Wandą i Visionem, ale przez to, że zawsze występowali w filmach grupowych, nigdy nie dano im na tyle czasu ekranowego, aby w pełni zaprezentować to, jacy są ciekawi. Natomiast tutaj to jest ich show niemalże w całości. I powiem wam, że od tej pory Wanda jest moją drugą ulubioną żeńską trykociarą zaraz obok Carol Danvers. Ten serial jest też idealnym pokazem aktorskim zarówno Olsenówy i Paula Bettany'ego, którzy idealnie odnajdują się w nowej konwencji i serio pokazują, na co ich stać. Co prawda Wanda jest tu wyjątkowo Memiczna, jeśli chodzi o swoją grę aktorską, ale to jak najbardziej jej pasuje i zwyczajnie kradnie ona tym każdą sekundę czasu ekranowego. No uwielbiam ją, tyle w temacie. Jak widać, trudno mi się nie rozpływać nad tym serialem i jak na razie wychodzi na to, że mamy istną perełkę Marvela. Aczkolwiek smutna prawda jest taka, że WandaVision nie jest niestety serialem idealnym. Największym problemem tego serialu jest to, że to nadal jest fabuła osadzona bezpośrednio w M C U, a widać to szczególnie od odcinka czwartego, który pokazuje nam nową perspektywę zupełnie nowych postaci, takich jak Monica Rambeau czy nasza zapomniana stara znajoma Darcy z pierwszego Thora. Obie należą do specjalnej ekipy, która próbuje rozkminić, o co chodzi z tym motywem kontroli umysłowej mieszkańców Westview. Od kiedy ten wątek się pojawia, zacząłem mieć z tym serialem problemy. Przede wszystkim nie po to wciągnąłem się w oglądanie cudownego sitcomu, tylko po to, aby w pewnym momencie wrócić do znanego mi świata M C U. Jak dla mnie to za bardzo się ze sobą gryzie. Zamiast oglądania tego dziwnego, zwariowanego konceptu, który był mi obiecany, nagle dostajemy nudny wgląd na nudne sceny dotyczące agentów S W O R D w zwykłym, znanym nam już świecie trykociarzy, pozbawionym tych wszystkich kreatywnych zabiegów z poprzednich epizodów. Nie wiem już, co jest gorsze. To, że czwarty odcinek jest niemalże w całości poświęcony tej ekipie, zamiast na tytułowych bohaterach, co przywodzi mi na myśl The Book of Boba Fett, czy to, że potem mamy co chwilę przybitki na te ich rozkminy, które są tak nudne i odwracają uwagę od najlepszych momentów serialu. W sensie nawet lubię postać Moniki, która jest całkiem spoko, ale taką Darcy czy tego azjatyckiego detektywa nie jestem w stanie zdzierżyć. Naprawdę liczyłem, że dostanę tu w pełni przyziemne spojrzenie na tytułowe postaci, ale nie, najwyraźniej nadal musimy wszystkim przypominać, że to łączony świat. Na początku to była największa zaleta tego świata, ale coraz bardziej widzę w tym wadę. Co gorsza, dostajemy tu wyjątkowo potężny infodump, zdradzający wiele tajemnic. Jasne, wiadomo, że jakieś odpowiedzi musieliśmy dostać, w końcu o to chodzi w tym serialu, ale naprawdę uważam, że dało się to zrobić bardziej subtelnie, a nie przez dosłowne siedzenie i tłumaczenie nam, o co biega. Już nawet nie wspominam o tym dość szybkim czytaniu Wikipedii przez postacie, które streszczają nam w ogóle historię Wandy, którą ja już doskonale znam. Ale być może to ja mam najbardziej przerąbane, bo trochę komiksów się w życiu przeczytało i trochę filmów z M C U się widziało, więc spora część tych rzeczy była dla mnie oczywista i tłumaczenie tego było stratą czasu dla mnie. No ale okej, rozumiem, że nie wszyscy mogą posiadać taką wiedzę, a na tym etapie M C U jest tak rozległe, że zapewne nie wszyscy są w stanie być na bieżąco ze wszystkim.
Z finałem tego serialu też mam trochę problemów, w sensie nie uważam go za jakoś bardzo zły i ma on kilka naprawdę porządnych momentów, ale jego największym szkopułem jest postać Agaty Harkness, która pojawiała się we wcześniejszych odcinkach jako dość zwariowana sąsiadka, ale potem okazuje się być głównym złoczyńcą. Osobiście nie widzę powodu, aby dodawać tu złola, bo sam motyw Wandy, która sama z siebie jest tak jakby antagonistką, jest o niebo ciekawszy. Agata nie jest jakoś mega nieciekawą postacią, ale tutaj mi ona po prostu nie pasuje, tym bardziej, że jej obecność sprawia, że ostatni odcinek bardzo przypomina mi klasyczny trzeci akt Marvela, czyli znowu mamy tu wielką bitkę na lasery i inne bajery. To już w ogóle nie pasuje do wszystkiego, co było wcześniej. I chociaż lubię parę pojedynczych momentów, jak na przykład sposób, w jaki Wanda pokonuje Agatę, albo jak Vision rozprawia się ze swoim białym sobowtórem, ale poza tym to kolejny Marvelowy szum, akcja dla samej akcji, która naprawdę nie była tu wymagana. Jeszcze jakby ta batalia była kreatywna lub wykorzystywała cały czas elementy sitcomowe widoczne od początku. A tak to dostaliśmy coś, co jest bardzo oderwane od całości estetycznie. Nie jestem też zadowolony z tego, że troszeczkę uproszczono wątek winy Wandy za stan Westview i chociaż scena, gdzie musi się skonfrontować z tamtejszymi mieszkańcami, jest świetna, a pożegnanie z Visionem i jej dziećmi jest świetne, tak mam wrażenie, że troszeczkę to przyspieszono i wolałbym, aby bardziej skupiono się na tym, a nie na wartkiej, efektownej akcji. Ale pomijając te wszystkie słabsze elementy, nadal uważam WandaVision za wyjątkowo udany serial i ten niedoskonały finał nie sprawił, że patrzę na całość w gorszy sposób. Wciąż uważam, że jest to naprawdę solidny serial, który potrafi jednocześnie świetnie bawić się prezentacją wydarzeń, jak i przedstawić nam w ciekawy sposób dramat bohaterki. Przede wszystkim jest on bardzo ewidentną oznaką, że panowie sprawujący pieczę nad M C U zaczynają powolutku kombinować, w jaki nowy, niespotykany do tej pory sposób ukazać znane nam od lat postacie oraz jak zabawić się znaną formułą. Co prawda czasami widać, że trudno rozstać się z tą formułą w stu procentach, ale przynajmniej pierwsze trzy odcinki pokazały, że jak im się chce, to jak najbardziej są w stanie przedstawić nam coś innowacyjnego. Naprawdę tego potrzebowałem. Takiego zapewnienia, że ktoś faktycznie się postara, aby czwarta faza M C U nadal angażowała i przedstawiała nam nowe pomysły. WandaVision jest pierwszą jaskółką pozytywnych zmian I mam nadzieję, że następne seriale z M C U też będą tak eksperymentowały z formą, bo ewidentnie mają do tego znacznie większe pole niż filmy. A z mojej strony to by było na tyle, jak zwykle dziękuję wam za uwagę, no i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego razu, cześć!